Ozone Flow, czyli trójwarstwowy komplet turystyczny z dużą ilością meszu na zewnętrznej warstwie. Dostępny w wersji damskiej oraz męskiej. Ja jestem Marika, Wy oglądacie RRmoto, zaczynamy. Ozone Flow to komplet, który składa się aż z trzech warstw, a więc oprócz tej zewnętrznej, w środku, najbliżej ciała, znajdziemy jeszcze ocieplinę i jest to pełna ocieplina z rękawami od Thermolite. Dodatkowo w wersji damskiej w ocieplinie znajdziecie kieszeń do przechowywania. Kolejna warstwa to warstwa wiatrowodoodporna, czyli membrana Reisa. Ona będzie zatrzymywać wpadający wiatr do kurtki oraz ochroni Was przed wodą. Oczywiście obie warstwy, zarówno ze spodni, jak i z kurtki, możecie wypiąć i zostaje nam wtedy ten zewnętrzny korpus, w którym znajdziemy bardzo dużo meszu. Mesz, czyli materiał, który wpuszcza do środka dużo powietrza, a więc ta zewnętrzna warstwa przeznaczona głównie na gorące letnie dni. Oprócz meszu znajdziemy tutaj poliester sześćset D oraz tysiąc D, które dają temu zestawowi odporność na tarcie. A więc Ozone Flow to przede wszystkim komplet na lato z dużą ilością steel meszu odpornego na tarcie i wpuszczającego do środka bardzo dużo powietrza, plus membrana wiatrowodoodporna i ocieplina, aby ten komplet miał szerszy zakres zastosowań niż tylko ciepłe letnie dni. Model posiada także wiele regulacji, tak aby dobrze dopasować do swojego ciała, szczególnie kiedy będziemy te warstwy ze środka wypinać. I takie punkty regulacyjne znajdziemy na końcu rękawa, w bicepsie, w pasie, a w wersji damskiej regulację mamy dodatkowo jeszcze w talii, aby ładnie podkreślić swoją sylwetkę, oraz na przedramieniu. W spodniach od kompletu możemy wyregulować pas oraz końce nogawek. A o nasze bezpieczeństwo, szczególnie przed uderzeniami, zadbają protektory. W zestawie znajdziemy je na barkach i na łokciach poziomu drugiego oraz na kolanach również poziomu drugiego. Dodatkowo możemy doposażyć się w protektor na plecy oraz w przypadku spodni protektory na biodra. Wiele odblasków zapewni nam dobrą widoczność po zmroku i jeżeli chodzi o certyfikację, to kurtka zyskała podwójne A, a spodnie pojedyncze A. Dla swobody ruchów zastosowano harmonikowe wstawki w męskiej wersji nad łokciem i na plecach, a w wersji damskiej zamiast harmonikowych wstawek zastosowano po prostu elastyczny materiał, a na spodniach klasycznie, a więc nad kolanami oraz nad pośladkami. Kieszenie, dwie na zewnętrznej warstwie oraz dwie w środku, plus warto pamiętać, że wersja damska ma dodatkową kieszeń w ocieplinie. Różnica jest także w przypadku spodni, bo w męskiej wersji mamy trzy kieszenie, a w wersji damskiej dwie.
Kurtkę oraz spodnie złączycie w kombinezon za pomocą długiego zamka spinającego. Mamy także krótki zamek, jeżeli chcielibyście tą kurtkę połączyć na przykład z jeansami. Ozone Flow, czyli wielofunkcyjny komplet z membraną oraz ociepliną w zestawie, ale o przeznaczeniu bardziej letnim, no bo jednak to wpadające powietrze przez mesh będzie schładzać tą membranę, a więc w rozsądnych temperaturach, nie na jakieś ekstremalne zimno. I Ozone Flow dostępny na r r moto kropka p l, link do modeli w opisie, a jeżeli sami albo same chcecie je przymierzyć, to wpadajcie do nas.
Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na r r moto kropka p l i dajcie nam znać.